Stęskniliście się za klasycznymi wyzwaniami multido? Nie smućcie się, mamy dla was dobrą wiadomość. Właśnie teraz zagramy w duże, średnie i małe porcje jedzenia. Gdzie jest makaron? Mam. Czas wrzucić cię do wrzątku i ugotować. Umieram z głodu. Co za aromat. O nie, tu jest cała góra brudnych ubrań. Pójdę je wyprać, gdy makaron będzie się gotował. Znowu makaron. Nie mogę go jeść, bo jestem gruba. Nawet centymetr nie jest w stanie objąć mojej talii. Koniec z tym. Od dziś jestem na diecie. Żadnych makaronów, żadnych słodyczy, żadnych chipsów. Zupełnie nic. Cześć, Suzy, znalazłam fajną grę. Kto rozsypał makaron? Muszę jeszcze raz posprzątać. Mam już tego dosyć. O, kosz na pranie jak znalazł. Cześć dziewczyny, no co tam jemy dziś na obiad? Znowu brudne ubrania? No ile można? Co za interesująca gra, Lili. Jaka ja jestem zmęczona. Kurczę, straciłam zasięg. Lili, zejdź z krzesła, bo będę musiała znowu sprzątać. Emma, ja nie będę jadła. A ja będę jeść, jeść, jeść. Po głowie sobie postukaj. Mam już tego wszystkiego dosyć. Myślę, że nadszedł czas, żebyście się dowiedzieli, co to są obowiązki domowe. Chwytajcie za karteczki. Kto co dostał? Ja mam dużą porcję. Ja średnią. A ja małą jak zawsze. No i super, zaraz przyniosę coś do jedzenia. Spójrzcie, co mam. Wow, to pizza! Właśnie takie challenge lubię. Nie cieszcie się zbyt wcześnie, pizza jest dla mnie, a dla was mam jej składniki. Jest to coś w rodzaju zrób to sam. Życzę powodzenia. I co mamy niby z tym wszystkim zrobić? Spójrzcie tylko, to surowe jajko.
Przynajmniej twoje jest małe, a ja mam ogromne. Wymieszam je z mąką i keczupem. Tak się robi ciasto, prawda? A ja myślę, że można to wszystko zjeść tak po prostu. To majonez? Pyszności. A co z keczupem? O, też jest smaczny. Stój, nie wolno tak. Musimy zrobić pizzę. Suzy ma rację, przestań. Jestem pewna, że szybko uporam się z tym zadaniem. Już ją przygotowałaś? No nie do końca. Muszę tylko dodać ser. Jaka urocza mała pizza. Cudowna. Voila! Ser się roztopił, teraz na pewno wszystko gotowe. Wasza kolej. Lili już je. To niesprawiedliwe. Dobra, trzeba było się pospieszyć. Gotowanie nie jest moją mocną stroną, chociaż wychodzi całkiem fajnie, może warto tego spróbować. Surowe ciasto jest całkiem niezłe. Hej, co wy robicie? Nie wolno tego jeść. Tym razem ja mam małą porcję. A ja mam dużą, możecie mi zazdrościć. A mnie średnia porcja wystarczy. Znowu ta przedwczesna radość. Pierwsza runda chyba was niczego nie nauczyła. Proszę, to będzie wasz warzywny koktajl. W porządku, pomogę go wam zrobić. O nie, nienawidzę warzyw. Przecież one są takie zdrowe. Tylko nie olej, dbam o sylwetkę. Czuję, że to będzie obrzydliwe. Myślę, że dramatyzujesz. Wszystkie składniki musimy dobrze zmielić. I gotowe, częstujcie się tym zdrowym napojem. Chcę odzobaczyć tę ogromną porcję. A ja nie wiem, jak poradzę sobie z moją. Fu, jak to śmierdzi. W masce jest o wiele lepiej. Co za ohyda, nawet nie mogę na to patrzeć. A mnie smakowało. To było całkiem orzeźwiające. Nie rozumiem, co może być dobrego w tym napoju.
Brrr, co za paskudztwo. Teraz ty, Lili. Wiem, wiem, ale nie chcę. Zaraz zwymiotuję. Już nie chcę, wystarczy. Lili, tak nie można. No dalej, wypij jeszcze kilka łyków. Pij. Pij. Dobra dziewczynka, zrobię nam zdjęcie na pamiątkę. Mam nadzieję, że tym razem czeka na nas coś smaczniejszego. Wow, znowu duża porcja. Oto wasze smakołyki. Z pewnością przypadną wam do gustu. Kola będzie świetnym dodatkiem do mojej kanapki. Jak to dużo składników. A dzięki coli wcale nie będzie suche. Nie wiadomo jeszcze, jak te pyszności wpłynęły na moją talię. O nie, znowu przybrałam na wadze. To koniec, wracam na dietę. To nie znaczy, że można śmiecić. Wszystko wytarłam, zadowolona? Ech, moja kanapka jest taka mała, no dosłownie na jeden gryz. A moja jest ogromna i jestem z tego bardzo zadowolona. Muszę zrobić jej zdjęcie i wysłać wszystkim znajomym, żeby mi zazdrościli. A teraz spróbuję. Wygląda pysznie. Myślę, że Lili nawet nie zauważy, jeśli wezmę kęs. Ej, co się dzieje? Ted, puść moją kanapkę. Albo oślepię cię moją latarką. Moje oczy! Oni są tacy dziecinni. Biedny Ted, nie płacz. Już niczego więcej nie zmieścimy. No co wy, myślę, że wam się spodoba kolejna niespodzianka ode mnie. Brudne naczynia? Pranie?
Szczotka i szufelka? Dziękujemy, Emma. Bardzo nam się to przyda. Podczas gdy będziecie sprzątać, to ja sobie odpocznę. Wkrótce wrócę, aby wszystko sprawdzić. Wiedziałem, że to się tak skończy. Nie smuć się, to jeszcze nie koniec. Przed nami kilka zabawnych, nieudanych ujęć. Nie trafiły do naszego wideo, ale pomyśleliśmy, że się nimi podzielimy. Jeśli challenge cię rozbawił, to polub i zasubskrybuj kanał multido. Do zobaczenia wkrótce.